Halo? Tak, słucham. E, dzień dobry. Przepraszam Wit bardzo, czy to są meble ogrodowe, łóżka polowe i leżanki? Tak. E, proszę Pani, Marzena Lipka z tej strony. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. E, proszę Pani, chciałabym się dowiedzieć, w jakiej cenie leżanka jest i jak ona działa. E, proszę Panią, więc są to łóżeczka, nie leżanki polowe, w różnych cenach w zależności od grubości materaca. Od 67 zł netto do 100 zł netto. Ale nie, nie, bo nam tutaj dochodziło głównie o leżankę. Dochodzi w ogóle o naszą koleżankę Ankę, e, Ankę Gwizdzik, e, z którą e, spędzamy tak zwane lato w mieście w tej chwili. Uh -huh. e, także tutaj wie pani, no chodzimy promenadą na trasie łazienkowskiej, e, baseny czasami, prawda, korty tenisowe. Natomiast właśnie z Anką jest taki problem, że jak idziemy z nią na basen, to ona musi poleżeć. I właśnie o co chodzi, wie Pani? Rozkładamy kocyki, uh -huh. ręczniki, uh -huh. kładziemy się, a Anka się nie kładzie. Dlatego, że ona ma taki uraz, wie Pani, bo jak była w zeszłym roku, proszę Pani, u, u cioci na kaszubach, i położyła się, proszę Pani, na, na kocyku i nie zauważyła, że przedtem, pod tym kocyk, wślizgnął się e, taki e, sprytny jeż, który szukał chłodu. Mm -hmm. I ona e, ułożyła się na tym kocyku i dopiero po chwili poczuła, że jeż wbił się jej przez ten kocyk w plecy, zaczęła biegać, krzyczeć panicznie. I dopiero wujek jej przybiegł... Z... Tak, przybiegł ze szpadlem i strącił. Ale w tej chwili po prostu no, jest problem, Anka nie chce się kłaść, my mówimy do niej, leż Anka. Ona mówi, A... że się nie chce położyć i jakoś tak czas nam upływa na zdenerwowaniu zamiast na relaksie, bo chciałybyśmy się tak zrelaksować. A Anka nie chce leżeć i dlatego doszłyśmy do wniosku, że może są właśnie takie automaty leż leżanki, prawda? Że to leż Anka i Anka się walnie na glebę i będzie nie leżała. Nie myśląc o tym, że i tam jest yes. ją ukąsi. prawda? Mm -hmm. No tak, to ja może bym zaproponowała krzecełeczko. I ona wtedy będzie siedziała, a nie leżała. Aha, i ona będzie wtedy... No, ale, siedziała, nie, nie leżała. Ona siedzi, też na kocyku bo boi się położyć tak plecami do tyłu. No ale żeby dziewczyny nie stresować, to po co tam krzyczeć, leżanka Jak można powiedzieć, siadaj sobie Aniu. I ona wtedy Aha. bez żadnego stresu będzie sobie siedziała, nie leżała. Po prostu leżała. się mówi wtedy, siadaj Siadaj Aniu. Anka. Nie też musisz leżeć. A ty usiądź. Odpocznij, zrelaksuj Tak, się. tak, tak. Nigdzie nie ma jeży, prawda? No, no właśnie. ano tak. Pomijała no, Pani Jakoś zupełnie. Wpadło mi to do głowy. Czasami jak człowiek spojrzy z boku, to, to inaczej w ogóle myśli o tym, prawda? Tak, rzeczywiście, no. praktycznie. Ma Pani rację. To dziękuję bardzo za poradę. Dziękuję Też również, Panie w Tomaszu. O, wiem, że Pani od razu poznała mnie. Oczywiście, że ale... tak. Często mnie pani słucha, codziennie, codziennie, to bardzo miło. Bo no to taka kobieca audycja, prawda? Oczywiście, no, właśnie Posznieć się można. No, my kobiety zresztą rozumiemy się i, i... to takie inne, specyficzne poczucie humoru jest nasze. <laughs> Oczywiście, zawsze się tutaj możemy wyjść.